29 maja po godzinie 15 doszło do zdarzenia drogowego na 81 kilometrze drogi krajowej nr 8. W pobliżu skrzyżowania koło Przystronia zderzyły się czołowo dwa dostawcze busy.
W dniu dzisiejszym Państwowa Straż Pożarna otrzymała zgłoszenie o wypadku drogowym na drodze krajowej nr 8 przy 81 km. Na miejsce zostały wezwane dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej Dzierżoniów oraz dwa zastępy Ochotniczej Straży Pożarnej z Łagiewnik oraz Sienic. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pierwszych zastępów OSP zastano wypadek dwóch pojazdów dostawczych. W wyniku zdarzenia poszkodowana została jedna osoba. Na miejscu również obecne były pogotowie oraz policja. Działania tutaj polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia i udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy osobie poszkodowanej. W wyniku zdarzenia doszło do wycieku z płynów eksploatacyjnych z pojazdów. W tej chwili dalsze czynności prowadzi policja.
Najprawdopodobniej kierująca samochodem marki Volkswagen jadącym w kierunku Wrocławia zasnęła za kierownicą, zjechała na przeciwny pas jezdni i uderzyła w pojazd marki Ford.